Cześć, witajcie, Asasyn zero osiem z tej strony i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. I moi drodzy, tak, ja wiem, problemy z banicją i tak dalej, i tak dalej, ale nie może zabraknąć tego filmu. Słuchajcie, dzisiaj właśnie, w piątek, dosłownie przed chwilą, na Steamie wylądowało demo gry Postal Brain Damage i powiedziałem sobie, nie, ja muszę to nagrać koniecznie, także moi drodzy, zaczynamy i zobaczmy, o co w ogóle w tej grze będzie chodziło. Przyznam się, że odpaliłem grę, żeby zobaczyć, czy wszystko działa i tak dalej, ale nie wychodziłem z pokoju kolesia, który wygląda całkiem imponująco, przyznacie. Cała masa kroczusiów, tutaj mamy Champa. Ogólnie wszystko jest w takiej stylistyce, jak widzicie, e, pikselowej trochę. Fajnie to wygląda, muszę przyznać. Okej, mamy jakieś armory, tutaj mamy y, prawie nagą panią, szybko zasłonić to trzeba, bo wiadomo jaka platforma, wiadomo co.
Smells like barbecue and quiet existential dread in the air. Must be the suburbs.
Okej, mamy, słuchajcie, angielski dubbing, ale co ciekawe, muszę wam powiedzieć, że w tej grze będzie polski dubbing. Nie mam jeszcze bladego pojęcia, kto wcieli się w rolę kolesia, czyżby pan Grębski, może tak, może nie, nie mam pojęcia, ale mam nadzieję, że wszystko będzie w jak najlepszym porządku. Mamy w końcu, słuchajcie, jakąś broń, e, która będzie siała zniszczenie w tej grze.
Come to Papa.
Czy mogę te rzeczy? Nie, nie mogę. O, i mamy, słuchajcie, nasz pierwszy cel. Jak to wygląda? Wow. No powiem wam, że jest nieźle, jest nieźle. Są jakieś zakupy. Okej. Okay. Przyznam wam, że jestem ciekaw tej gry, całego tego dema, ile ono trwa i tak dalej, ponieważ z tego co widziałem, nie ma żadnych materiałów na YouTubie. Wow. Um, Okej. Zrobimy coś takiego. Nie mam pojęcia, co ja mam tutaj zrobić, po prostu lecimy. Napiszcie koniecznie w komentarzu, czy w ogóle wiedzieliście, że wychodzi taka gra.
Now, is that pronounced gib or jib?
E, no i jak się na to zapatrujecie, jak wam się podoba póki co. Powiem wam, że no wygląda to nieźle, wygląda to po prostu nieźle. E, taki trochę inny postal. I teraz nie wiem, czy nie palnę głupoty, ale z tego co kojarzę, no to za tą grę odpowiadają Polacy. Także to też jest bardzo ciekawe.
Penetrate it.
E, czekajcie moment, tutaj mogę sobie wyjść, a tutaj też mogę. I mamy strzykaweczkę, która chyba daje nam zdrowie, chociaż nie jestem pewny. Jest amunicja do broni. No i dobra, wyjdźmy sobie w takim razie tutaj, zobaczmy, co mamy tu. Mamy więcej osób. Czekajcie, wow, wow! To mnie atakuje? O co tu chodzi w ogóle? Nie mam pojęcia, ale te pieski czy cokolwiek to jest, to zdecydowanie nie jest chump.
The walls could use another.
Masakra, tu jeszcze jakiś pan z tym. Nie wiem, nie wiem, co tu się dzieje, słuchajcie. Ale wygląda to fajnie. <laughs> Ja wiem, że się powtarza. Wow. A czy ja mogę na przykład kopać? Nie mogę niestety. Chyba tak mi się wydaje. O! Da się, pod F tym razem. Da się sikać na siebie? No niestety nie da się. To nie jest Postal dwa Assassin. Okej.
Your free trial of life has expired.
Teraz mam, żeby yy, nasikać na kogoś. Dobrze, w takim razie wychodzimy stąd. I lecimy dalej. Mamy piękne miasto. Oczywiście jest zapis. Proszę nie strzelać we mnie, panie. Ej, ale powiem wam, że podoba mi się to. Jest coś takiego innego. Ale wygląda to nawet nieźle. Słuchajcie, nie mam pojęcia, o co tutaj chodzi przy przytrzymaniu tego prawego przycisku myszy.
Now is that pronounced jib or jib?
Jeżeli wiecie, to dajcie znaka. No i koniecznie pobierajcie sobie tego postala z, ze sklepu Steamowego, ponieważ jest dostępne demko. No i tak jak e, mówię, jest to, słuchajcie, gameplay właśnie z wersji demonstracyjnej. Pokazuję wam wersję demonstracyjną tej gry. Wiecie, wolę tutaj e, zawczasu wszystko powiedzieć, <laughs> hehe, wiecie o co chodzi. Kurczę, cały czas we mnie strzelają, więc boję się, że za chwilę może się to źle dla mnie po prostu skończyć. Gdzieś była strzykawka, ale nie wiem gdzie. Chyba gdzieś na górze. Ale mogę się... Nie, na górze to ja już zebrałem. trzydzieści koła życia. Czy jakie koła? trzydzieści po prostu życia. To jest bardzo mało. Ale gdzieś tutaj coś było, tak mi się przynajmniej wydaje. Albo... Wow! Ktoś strzela. Ktoś tu jest w domu. Znowu słyszałem strzały. Nie wiem, o co tu chodzi. Mniejsza. Wychodzimy sobie stąd w takim razie. Jeszcze taka, słuchajcie, ciężka muzyka metalowa. Oj, oj, oj! Tu jest ten pan, który we mnie strzela.
This game
I jeszcze z tyłu ktoś jest, też muszę uważać na te strzały z tyłu. Żeby po prostu nie zginąć od razu.
I keep seeing mutilated corpses.
Okej, pięknie. Kolejne osoby i kolejne osoby.
Seeing mutilated corpses.
Okej, czyli te, e, to jedzenie z Walmarta daje mi zdrowie, rozumiem. Okej, to mamy kolejnego pana. Okej. Dobra. Nie mam pojęcia w ogóle, o co chodzi w samej grze, jeżeli chodzi o y, fabułę czy coś. Po prostu no mało śledziłem, ale wygląda to fajnie.
Your free trial of life has expired, dumbass.
Wiem, powtarzam się, po, cały czas mówię, że wygląda to fajnie, ale jest to, słuchajcie, coś innego. E, taki e, trochę Postal dwa, ale w klimacie e, bardzo mocno e, pikselowym.
Use another coat.
Ale podoba mi się to. Podoba mi się ta gierka. I tyle. Co mam więcej mówić, słuchajcie. Zbieramy kolejne rzeczy. Po prostu. I mam nadzieję, że sama gra wam się podoba. Dajcie koniecznie znać, jak wam się to podoba, jak wy to widzicie. Czy macie zamiar zagrać w Postal Brain Damage? I powiem wam szczerze, że nawet zaryzykuję stwierdzenie, że zakupię sobie pełną wersję. No, fanboy postalowy, no to <laughs> jak miałby być inaczej. Więc y, gramy dalej. Gramy dalej, zobaczmy, co my tu jeszcze mamy. Wejdźmy sobie tutaj. Dobra, chyba się nie da. Ewentualnie da się z tej strony. Oczywiście, że tak. Tylko kurczę, powiem wam, że jeżeli nie ma tutaj jakiegoś większego celu, a jedynie... O Jezu! A jedynie rozwalamy sobie wszystko i wszystkich, to trochę lipa. Nie wiem, muszę się zagłębić trochę bardziej w szczegóły tej gry, tak żeby e, też nie gadać głupot.
Stay the fuck Down.
Okej. Bo w ogóle powiem wam, że jak e, odpaliłem sobie po raz pierwszy tą grę i coś tam nacisnąłem, to e, koleś powiedział e, okej, boomer, więc wydaje mi się, o Jezu, zaraz, chciałem powiedzieć, że zaraz zginę. No trudno, gramy jeszcze raz. Dobra, moi drodzy, wchodzimy ponownie do gry, ale tym razem powiem wam, że e, będziemy sobie to ogarniać e, tak na spokojnie. Po prostu pochodzimy sobie po mapce. Jest w ogóle jakaś mapka tutaj? Nie ma nic, więc nawet nie wiem, jaki jest cel e, samego tego demka. Także po prostu sobie pozwiedzajmy. Być może, słuchajcie, nagram drugi odcinek z tego, zobaczymy, e, ale w każdym razie e, piszcie komentarze, ponieważ też będę się nimi sugerować. Być może wy wiecie coś więcej niż ja, ponieważ no kurczę, w ostatnim czasie mało śledziłem i po prostu nie śledziłem informacji o samej grze Postal e, Brain Damage. Także piszcie koniecznie w komentarzach, chętnie sobie poczytam. A tymczasem, o Jezu, jakiś złoty skin. Złoty dziadek. Dobra, to chyba tyle. Wychodzimy sobie stąd. Ale nie, rozwałka mi się bardzo podoba, jeżeli chodzi o, o sam gameplay i to jak to wygląda.
Is that pronounced Gib or Jib?
No taki pikselowy styl, wiem, powtarzam się. No ale cóż, co ja mam więcej, słuchajcie, mówić na ten temat. Postal Brain Damage, po prostu. Czy mogę to rozwalić? Nie. O Jezu, ten burger to w ogóle tutaj cały czas jest. Ja nie wiem, czy to jest jakiś boss, czy co to jest, ale tych burgerów to jest cała masa tutaj. Na szczęście mam jeszcze tą broń, więc mogę tą bronią cokolwiek tutaj zdziałać.
What was this game rated again?
No i dobra, lećmy w takim razie dalej. Mam tylko dziewięć H P życia. Hmm, to raczej nie skończy się dla mnie za dobrze. Tu mam jakiś straszny dom. Trochę przypomina mi ten dom z filmu To. Nie wiem czemu, po prostu. O Jezus Maria! Co to jest? Jak się zlękłem! Jeszcze to coś mnie zażarło, ale masakra. Dobra, lecimy jeszcze raz. Teraz słuchajcie, totalny speedrun.
Fucking
Lecimy przed siebie, nie zatrzymujemy się nawet, lecimy do strasznego domu. W sumie po drodze możemy te pieski rozwalić, czy co to tam jest. No i oczywiście yy, tych burgerów, bo to trochę może denerwować mimo wszystko, nie oszukujmy się. Gdzie jest ten straszny dom? Nie mam pojęcia. Tam w ogóle coś jest w kosmosie, nie wiem, o co tu chodzi. Ale odpaliłem sobie, słuchajcie, tą grę i nagrywam, bo ogólnie mam dużo materiałów postalowych na kanale. Chciałem też nagrać jako jeden z pierwszych e, Brain Damage, więc, e, więc oto jest ten materiał. Dobra, pięknie burgerki leżą. Jeszcze tylko czterdzieści e, amunicji mam, więc muszę trochę w sumie przystopować.
Look, we did this.
Dobra. I mamy straszny dom. I tu mamy tego wielkiego piesa. Strasznego wielkiego piesa, który pewnie zaraz znowu mnie zażre. Albo i nie.
Dobra, udało mi się. Uratowałem się. Czemu tutaj... Dobra, o. Jest, słuchajcie. Fajeczka zdrowia, od razu jej używam.
Just what the doctor ordered.
Bo to jest masakra. Jest nowa broń. Świetnie. I są zmutowane psy. Tu mamy dziadziusia. Pięknie. Slide jumping space i left control, ok. Dobra, to chyba to, to, to chyba nie tak działa, tak mi się wydaje przynajmniej. Mam dwieście życia, więc teraz to piesku możesz mi, wiesz co?
Doc, I keep seeing mutilated corpses.
Dokładnie. Okej. Lećmy sobie dalej, bo ja czuję, że tutaj dużo rzeczy omijam. Kurde, nie wiem, słuchajcie, jak to działa, żeby móc wskoczyć dalej po prostu. Jest jakiś klucz. Żółty klucz. Co otwiera żółty klucz? Nie mam pojęcia, ale chyba zaraz się dowiem. Tam są jakieś żółte drzwi. Obstawiam, że to właśnie tam trzeba się dostać. Ale jak dostać się tutaj? Nie mam bladego pojęcia, słuchajcie. Dobra, mniejsza o to. Mniejsza o to. Piękna muzyczka w tle teraz. Super. Wygląda to nieźle. I lećmy teraz, słuchajcie, tam, ponieważ mam żółty klucz, który otwiera, <laughs> obstawiam, żółte drzwi. Czyli te drzwi. A co jest tutaj? Nie mam zielonego pojęcia. Jest, pięknie. Wchodzimy. Siema, elo. Coś tu jest ciekawego w ogóle?
Look, you did this.
Nie wiem, ale zaraz się dowiem. Armor oczywiście obowiązkowy, to jakaś buteleczka, fire drink, ok. Zaraz sobie zobaczymy, co to takiego jest. Ale to tak jak mówię, za chwilę. Obstawiam, że to trzeba rozwalić. Dokładnie tak. Nie bez powodu to się tam znajdowało po prostu.
So that's how they make chunky salsa.
Okej. Wow, jest pies!
Omelet? I hardly know it.
Na szczęście szybko poszło. No dobrze, sprawdzamy dalej. Amunicja. Okej, dobra, tu już byłem. Więc lećmy dalej. Siema. Przegrzebmy, słuchajcie, wszystko co jest. O, jest kroczuś. No dobrze, moi drodzy, biegniemy dalej. Jest żyćko, jest armor i to dość duży. Także fajnie, lodówka pusta. Ajajaj. Dobra, amunicja pięknie. I tutaj też jest armor, no i wydaje mi się, że teraz to już będzie tylko lepiej. Albo i nie. Cały czas albo psy, albo dziadki, albo burgery latające. Nie wiem, o co tu chodzi. Ale siema. Tam jest jakaś przepaść. Zobaczmy w ogóle, co tam jest. Wolę tam nie wpadać w sumie, bo to może się źle dla mnie skończyć i dla kolesia. Nie no, powiem wam, że przyzwoicie się gra. Na pewno taka odskocznia od takiego totalnego, klasycznego postala. Ale mimo wszystko jest mega ten postalowy klimat zachowany, to trzeba przyznać i po prostu gra się całkiem nieźle.
Walls could use another coat.
Halo, panie burgerku, proszę mi tutaj dać już święty anielski spokój. Dobrze. E, tu mamy jakieś e, huśtawki, czy co to tam jest, nie wiem. Chociaż nie powiem, co mi to przypomina, bo <clears throat> wiecie. No ale myślę, że się sami domyślacie, co mam na myśli. Dobrze, wchodzimy sobie tutaj. Siema. Elo.
Kurczę, tu już nie ma nic ciekawego, ale widziałem coś ciekawego, słuchajcie, tutaj. Ja tam widziałem kroczusia. Blue key. Just around the corner, okej. Kill and steal. Okej. Czy mam rozumieć, że tam jest gdzieś niebieski klucz, ewentualnie muszę zdobyć niebieski klucz, aby tutaj wejść? Nie wiem, przekonajmy się. Tup, tup, tup. Aha, tutaj nie ma loadinga, okej. Ale jesteśmy w jakimś nowym świecie w ogóle. Jest zapis, jest niebieski dom. Przypadek nie wydaje mi się. Więc wejdźmy do środka i przekonajmy się, o co chodzi w niebieskim domu, Boże Święty. Co jest? I ten dziadziuś zaś. Szybka rozgrywka, słuchajcie, bardzo szybka rozgrywka. Wszystko dzieje się bardzo, bardzo szybko. Jest niebieski klucz, który otworzy nam nawet nie wiem co, ale zaraz się przekonam. Obstawiam, że niebieski klucz pozwoli mi przejść sobie tam. Także lećmy. Pięknie. I teraz bęc! Wow, myślałem, że pięknie to uda zrobić. No ale nieważne. Możemy sobie przynajmniej tutaj pozwiedzać kolejne tereny. O Jezus Maria, i rejony. Bęc. Psy z budami, słuchajcie, w ogóle biegają. Nie wiem, czy u was też y, niejednokrotnie rodzice mówili, jak chodziliście do McDonalda, że uj, znowu żrecie te psy z budą zmieszane. Jeżeli tak, to dajcie znać w komentarzu. Od razu mi się to przypomniało, że to jest pewnie ten burger. Więc y, no, lećmy dalej. I zobaczmy, co mamy tutaj jeszcze do zwiedzenia. Nie chciałbym, słuchajcie, też, żeby to demo trwało bardzo długo, w sensie ten film. I raczej pełnego dema nie nagram, a tylko taki luźny materiał, żeby e, zobaczyć, co się tutaj w ogóle dzieje. Nie, czekajcie, ja tu już byłem przecież. Halo? Ja tu już byłem. Czemu się cofam w tej grze? Nie wiem, może to tak ma właśnie wyglądać. Nie mam pojęcia. Być może, słuchajcie, tam jest jakaś fajna broń, widzę. Być może, słuchajcie, jest coś, o czym ja nie wiem. Muszę sobie poczytać o tej grze i to dość sporo. Jest Rocket Launcher, pięknie. I sprawdźmy, jak Rocket Launcher działa. Świetnie działa, jak żeby inaczej. Ale jednak burgery nie padają od strzała.
The walls could use another coat.
No dobra, słuchajcie, tu jest ten Blue Key. Tutaj już byłem. No ale dobra. Przejdźmy może jeszcze raz. Czekajcie, tam coś jest. Wypuszczamy? Muszę. Jeszcze nie trafiłem, masakra. Przejdźmy sobie tam. Moi drodzy, wybaczcie, ale najzwyczajniej w świecie nie nagrałem końcówki tego materiału. Po prostu filmik mi się nie nagrał i teraz muszę nagrywać wszystko od początku. Nie liczę, który to już raz, ale najzwyczajniej w świecie poziom trudności jest naprawdę spory w tej grze i Jest masakra. Non stop trzeba zaczynać od nowa, jak nie te psy, to ci strzelający panowie, to burgery i non stop jest wszystko, wszystko nie tak. Mam nadzieję, że przynajmniej tym razem wszystko się uda. Jako tako nagram ten materiał od razu, słuchajcie, biegnę dalej, nawet się nie zastanawiam i lecimy. Słuchajcie, tutaj dzięki tej kotwiczce przechodzimy dalej. Piesy oczywiście na nas e, non-stop tutaj włażą, ale mam nadzieję, że uda mi się to jako tako teraz rozwiązać i wszystko będzie dobrze.
How's username?
E, sto cztery hapsy, mam nadzieję, że będzie ok.
Is that pronounced or jib?
Także lecimy, lecimy, słuchajcie, dalej. Od razu sobie zapiszę grę i lecimy dalej. Mam nadzieję, że jako tako mi się uda. E, I powiem wam szczerze, że grało mi się całkiem przyjemnie przez całą tą grę.
Now is that pronounced gib or jib?
Ale na szczęście jest już bliżej niż dalej, także mam nadzieję, że uda mi się e, ugrać tutaj cokolwiek. Oczywiście zbieramy sobie amunicję, ponieważ takowa nam się e, oczywiście bardzo mocno przyda, słuchajcie. Tutaj jeszcze te pieski. I tu przechodzimy sobie pięknie dalej. Tam już, słuchajcie, nie idę, nawet mi się nie chce. Jedyne, o czym marzę, to żeby przejść tą grę, ponieważ naprawdę przez to, że końcówki nie nagrałem, tutaj od razu save. Przez to, słuchajcie, że nie nagrałem końcówki, w sensie po prostu totalnie mi się to nie nagrało. Jeszcze weźmie, weźmiemy sobie tą, sobie tą butelkę, e, która powoduje to, że e, palimy naszych wrogów najzwyczajniej w świecie.
I got the feeling it's going to burn more than once.
I słuchajcie, od razu wchodzimy tutaj i lecimy do tego portalu i to nam, że tak powiem, kończy tą demówkę.
We're keeping score?
E, poziom ukończony, e, nie patrzcie na czas, nie patrzcie na kile, ponieważ e, no, musiałem wszystko przejść na nowo.
I want all the points, all the achievements.
I tak byłem, słuchajcie, noobem nawet w tej poprzedniej rozgrywce, ale po prostu chciałem jak najszybciej pokazać wam, jak to wszystko wygląda, z czym to się je i tak dalej, i tak dalej. I tak sekretów nie e, wyłapałem na tej poprzedniej rozgrywce, także nic straconego, wybiłem trochę więcej osób i zeszło mi się ponad dziesięć minut. Okej. Moi drodzy, mm, moje odczucia. Grałem bardzo szybko, żeby wam w jak najszybszym czasie to pokazać, żeby ten materiał nie trwał bardzo, bardzo długo. E, bardzo fajna gra się zapowiada.
What? It's over? What the fuck?
Taki postal, e, postalowy klimat, bardzo szybka rozgrywka i tak dalej.
When did it go in beta? Wishlist Postal Brain Damaged now on Steam.
Jak najbardziej polecam, zagrajcie sobie, sprawdźcie link w opisie do samej gry.
Wait, does that make me a sellout?
No i oczywiście dodajcie grę do swojej wishlisty, jeżeli e, macie mm, taką chęć. No i cóż, i to tyle. Piszcie swoje wrażenia w komentarzach, piszcie, czy graliście, e, dajcie znać w ogóle, o co tutaj chodzi e, i tyle. Dziękuję wam serdecznie za obejrzenie, mam nadzieję, że ten film wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie koniecznie lajka, su-, zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze nie zrobiliście, zapraszam również na mój drugi kanał, link również znajdziecie w opisie i mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!